Słuchajcie, moi drodzy, mamy wagę szalkową, chcemy zobaczyć oczywiście, jak wygląda ważenie za pomocą wagi szalkowej. I tak jak sobie mówiliśmy, tak, kwestia masy i ciężaru. Jeżeli chcemy wyznaczyć, jeżeli chcemy masę, no to potrzebujemy wagi szalkowej. Oczywiście możemy użyć wagi elektronicznej, ale tak jak mówiłem, ona w tym momencie jest wyskalowana w jednostkach masa. Tak naprawdę mierzy ciężar, bo mierzy siłę nacisku. Mamy sobie kostki, więc kładę, słuchajcie, kostki do gry na jedną z szalek wagi. I teraz pytanie, czy one ważą 10 gram? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Kładziemy, poczekajcie, nie, moment, wziąłem 20-gramowe, 10-gramowy odważnik na szalkę. Podnosimy, słuchajcie, belkę naszej wagi, ponieważ to ramię jest niżej. To znaczy, że tutaj będziemy mieli większą masę niż tu, gdzie kostki. W związku z tym zdejmujemy 10-gramowy odważnik, połóżmy 5-gramowy odważnik. I teraz podnoszę mechanizm naszej wagi do góry. Okazuje się, że kostki mają większą masę, ponieważ to ramię wagi jest na dole. Czyli na pewno mamy masę większą niż 5 gram, a mniejszą niż 10. To dołożę w tym momencie 1-gramowy odważnik i jeszcze jeden 1-gramowy odważnik, czyli mamy w tym momencie 7. 7 to jest za dużo, ponieważ opadło nam to ramię na dół. To znaczy, że masa naszych kostek jest pomiędzy 5 a 7 gram. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, kiedy zostawię 6. Przy 6 gramach mamy tutaj, to ramię jest niżej, czyli już wiemy, że oczekujemy pomiędzy 7 a 6. Dołożę w takim razie 500 mg, czyli pół grama. Widzimy, że jeszcze kostki są minimalnie, minimalnie cięższe. Tak, przepraszam, mają minimalnie większą masę, ale cięższe też są. Dołożę w takim razie tutaj 200 mg. I zobaczmy teraz. I możemy powiedzieć, że nasza waga jest prawie w równowadze. Tak? Czyli mamy w tym momencie masę 6,7 grama. I teraz zobaczymy za pomocą wagi elektronicznej, co ona nam wskaże. Kładę te dwie kostki tutaj na wagę elektroniczną. 6,7, 6,6, 6,7. Słuchajcie, za pomocą starej wagi laboratoryjnej udało nam się zrobić dokładnie to samo, co można zrobić za pomocą współczesnej wagi elektronicznej, tyle że trochę więcej czasu nam to zajmuje. Dzięki.